Zobaczcie, byłam dzisiaj w Biedronce, bo e, chciałam kupić szparagi w promocji i złapałam też kwiatuszki. Tak teraz myślę, czy e, dobrze zrobiłam, biorąc jeden bukiet, bo jednak e, kiedy w tym takim dużym wazonie jest ich więcej, to po prostu fajniej to wygląda. A w-, mam też taki mały, ale tam z kolei jest jakoś tak im ciasno, więc są na razie tutaj. I tak myślę, że może w sumie drugi bukiet byłby czymś, byłby dobrym pomysłem. Dzisiaj w ogóle koleżanka mi rzuciła przemiły komplement, jakoś tak, wiecie, od razu ciepło na serduszku. I tak, co? Mamy dzisiaj czwartek. My po południu będziemy jechać do Szczytna, bo mamy misję specjalną znaleźć duży transporter dla naszej Mejwiski, bo jutro czeka ją zabieg. Także ja powiem Wam szczerze, jestem troszeczkę w nerwach, jak to wszystko będzie, jak to się potoczy, ale myślę, że będzie ok. I, i, i co? Zaraz nam wyciągnę śniadanko, zagrzałam parówy, rzecz mocno kontrowersyjna, ale tak, grzeję, bo po prostu wiem, że takie rzeczy Dalia zje. Wczoraj zrobiłam im tosty, myślałam, że będzie szałciała, ale Lila zjadła jednego, a w zasadzie jakoś tam wcisnęła w siebie, a Dalia gardzi, więc już czasem powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, co im takiego serwować, bo niektóre rzeczy no po prostu też zależy jaki dzień, bo czasem wszystko wchodzi, wiecie, przepięknie, a czasem e, wybrzydzanie na sto procent. Dziewczyny i chłopaki, był kurier, więc zrobimy przymiareczki. Powiem Wam, że pokładam wielką nadzieję w tych rzeczach. W ogóle nie wiem, po prostu ostatnio jakoś tak mi odbiło, ale otwieram się na nowe, na coś innego, na coś fajnego. Te dwie koszule po prostu są tak urocze. Zobaczymy, która wygra. Mam trochę już białych rzeczy. Ta w groszki jest przesłodka, przeurocza, ale wiadomo, że przez groszki troszeczkę em, problematyczna, w sensie bardziej wymagająca, jeśli chodzi o jakieś tam komponowanie, ale ja jestem zdania, że moje brązowe spodnie, takie, które Wam kiedyś pokazywałam, rozwiązują tego typu problemy. Tu jest przepiękna bluzka, zobaczcie, taka w kratę. W ogóle wszystko, no prawie wszystko jest marki Monki, którą ostatnio uwielbiam. Mamy Monki, Monki, Monki i Monki. Z tej sukienki jestem mega ciekawa, bo ona jest, tak jak widać, taka jakby robiona na szydełku. Obczaję sobie i tutaj coś takiego grubego yy, z takiej marki. Yy, To jest taka swetrowa sukienka na lato na ramionczka, więc ja nie wiem, kurczę, czy tu jest sens. Zobaczymy, bo gruby materiał na ramionczka. Tak, nie do końca, ale ja się otwieram na nowe, więc sprawdzimy. Co ty tu masz? Pluszaki?
A haki? Osiołka? Kłap-, kłapouszka? I tygryska? Nie masz tygryska? Tu masz tygryska! I kłapouszka. Ukochasz? Ukochasz? No kłapouszek. <laughs> Och, słodko. Dobra dziewczyny, tak totalnie na szybkości Wam pokazuję tą sukienkę. Powiem Wam, że nie jest ona jakoś tak mega gruba, ale nie wiem. Nie podoba mi się jakoś tak... Znaczy, z jednej strony jest spoko, ale mam wrażenie, że ja w niej jestem taka dosyć y, obfita, tak mi się wydaje. Mm, I tutaj też tak, tak mi się wydaje, że trochę materiału się zbiera. Fajna, bo ten krój ma taki spoko, właśnie jest prosta, a no, dla mnie takie dopasowane sukienki jednak są najfajniejsze, kiedy są um, proste, w sensie bez żadnych takich udziwnień, bo one jakby no, ich siłą jest to, że podkreślają kobiece walory, ale nie wiem, jeszcze z tyłu nie będzie tego widać. Ma takie dosyć duże wycięcie na plecach. Jeszcze zapytam małża mego, ale tak mi się wydaje, że wyglądam tak topornie w niej strasznie. A ta taka jakby robiona na włóczce. Mam jeszcze tą bluzkę w kratę. Powiem Wam, że ta bluzka mnie zachwyca. Ale nie wiem, czy zachwyca mnie tak, jak mam ją na sobie. <laughs> Naprawdę, ogólnie tak jak leżała, tak jak ja ją wzięłam w ręce, mówię, ło, fajna. I tutaj takie te rękawki urocze dziewczęce. I ten kolor taki żywy, ale nie, nie taki neonowy, nie taki nachalny. Kurczę, no nie wiem sama. Tutaj wiadomo, że to lepiej będzie wyglądało, jak się włoży w spodnie. Przymierzyłam tak na szybko czarne, bo mówię, najbardziej będą mi po prostu um, pasowały do wszystkiego. W sensie kolor nie będzie, wiecie, sprawiał, że bluzki we wzory będą jakoś tak kiepsko wyglądać. No w sumie tak jak włożyłam do środka, to jestem bardziej przekonana.
Mamo.
No, nawet, nawet, kurczę. Do spódnicy pewnie bym ją nosiła, czarnej.
Mamo.
Do jeansowej i jeszcze do chyba do takiej mojej syrenki, tak mi się wydaje. No wiadomo, że jeansy klasyczne, tego typu rzeczy, no to to jest jakby oczywista oczywistość. Ale zawsze trzeba mieć też dla tych jeansów alternatywę.
Pięć.
W sumie?
Pięć.
Okej, powiem Wam, że tą uwielbiam. Ona jest taka urocza. W ogóle jak nastolatka, nie? Te emocje, <laughs> ale jak dla mnie to ona jest przesłodka, naprawdę. Znowu tutaj, wiecie, ty o krótszy stan, bo ona tak jak widać, tu mam pępek. E, więc no kapkę krótsza, ale tak jak widać przy wyższym stanie daje radę. Nawet bardzo bym powiedziała. Kurczę, nosiłabym ją nawet do tych spodni, do tych moich kulotów. E, czy do tych zielonych moich kulotów, czy do takich tych jeansów do kolanka. Jeszcze ten kołnierzyk, w ogóle dziewczynom zamówiłam takie bluzeczki z kołnierzykiem, zresztą pokazywałam Wam w różnych filmach. I w sumie mogłybyśmy się tak we trzy ubrać w te bluzki z takimi kołnierzykami i byśmy były, wiecie, taka kwiatkowa ekipa, kołnierzykowa bardziej. Ale piękna jest naprawdę, no mnie bierze, autentycznie mnie bierze. No i góra numer trzy. Tak na początku myślałam, że będzie za duża, ale nie, jednak całkiem jak dla mnie okej się układa. Wydaje mi się, że ona taka bardziej dopasowana nie miałaby tego czegoś. Taki można powiedzieć stary styl, tutaj jakieś takie widzicie falbaneczki. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba ten kolor. Taki dosyć neutralny, ale tak, tak nie wiem, szczerze mówiąc. Ładna, powiem Wam, że tak jak na nią patrzę jakby na samą koszulę, to uważam, że ona jest naprawdę bardzo ładna. Ale tak jak patrzę na siebie, to nie wiem w sumie, czy ona mnie bierze. Nie wiem, nie wiem. I tak, zrobiłam koktajl, bo zaraz będziemy uciekać do tego Szczytna. Więc coś, żeby było na drogę. Mamy akurat sporo bananów, bo były w promocji, więc się matka Polka dobrała, ale u mnie dziewczyny lubią banany. I w sumie te, które były takie ciemniejsze, stwierdziłam, że przerobię na koktajl. Mieliśmy jeszcze brzoskwinie mrożone, e, masło orzechowe, więc najlepsze połączenie. E, tak, pokazuję Wam, byliśmy w Szczytnie, kupiliśmy to, co mieliśmy kupić, czyli nowy transporter dla Maviski. Ale e, w sumie tak, byliśmy w Bricomarché i lubię ten sklep, powiem Wam, że tam jest wszystko. E, znalazłam taką odżywkę dla róż i chyba zaraz skoczę, zobaczę, hmm, czy to coś yy, w czymś pomoże. Yy, wezmę jakiś słoik, żeby był taki typowo, wiecie, pod yy, odżywkę. Wzięłam rękawiczki, miałam kiedyś takie ogrodowe rękawiczki, ale co się z nimi stało? Nie wiem. Yy, no i trochę nasion, w sumie sałatę masłową. Trzeba będzie kapkę chyba powiększyć nasz ogródek, ale myślę, że mąż mi pomoże. Aster.
E, tu jest lobelia, e, tu mamy słoneczniki, ogórki, ogórki, sałata i słonecznik i jeszcze... O, kto tu wszedł? I jeszcze wzięłam takie podpórki dla monstery, no i w sumie doniczkę dla monstery, bo trzeba ją przesadzić. Wiecie co? Stwierdziłam, bo przed chwilą właśnie odpisywałam na komentarz yy, i stwierdziłam, że troszeczkę rozwinę pewną rzecz, którą powiedziałam ostatnio w filmie. Bo generalnie ja tylko tak rzuciłam hasłem, a nie rozwinęłam i być może na pewno ktoś inaczej to zrozumiał niż ja tak naprawdę chciałam przekazać. Chodzi mi oczywiście o hasło, że wygląd ma znaczenie. To było w filmie z pogadanką, gdzieś Wam tutaj to podlinkuję. I teraz o co mi tak naprawdę chodziło? Bo nie chodziło mi o to, że wiecie, mamy otaczać się ludźmi ładnymi. Nie. Pamiętam, że mi kiedyś pewna osoba powiedziała, jak spotykałam się z takim chłopakiem, że nie wygląd ma znaczenie, tylko że człowiek musi być dla nas dobry. Jest w tym oczywiście dużo prawdy, że człowiek, ten nasz partner życiowy, musi być dla nas dobry, musimy się z nim dobrze dogadywać i tak dalej, i tak dalej, ale ja nie zgadzam się z tym, że wygląd wtedy nie ma znaczenia. Ma znaczenie wielkie, bo oprócz oczywiście przyjaźni yy, <laughs> powinien być też ten pociąg fizyczny. Więc tutaj jednak ten wygląd ma znaczenie. I nawet nie chodzi, że ktoś ma być piękny, bo w ogóle, bo w ogóle czymże to piękno jest? Dla każdego człowieka piękno będzie czymś innym, każdemu z nas coś innego się będzie podobało. I wiecie, to jest po prostu kwestia gustu. Jak dla mnie o gustach się nie dyskutuje, każdemu podoba się co innego, bo każdy ma do tego prawo jakby inaczej odbierać różne elementy urody. Dla jednych, nie wiem, osoby mega, mega szczupłe będą pociągające, dla innych osoby z jakimiś tam krągłościami i jakby nie nam oceniać, kto ma rację, czyj gust jest lepszy, czy jest mniej lepszy, jakby każdy inną osobę widzi zupełnie inaczej. I generalnie o to mi chodziło, że Jednak przy tych takich związkach partnerskich, potem nie wiem, przy małżeństwie i tak dalej, ten wygląd ma znaczenie, bo jak dla mnie w takich związkach oprócz przyjaźni, oprócz tej troski i tak dalej, musi być właśnie mm, element tego takiego y, pociągania fizycznego. To jest jakby tyle. Ym, powiem Wam, że ja generalnie tak jak na przykład rozmawiam z jakimiś tam ludźmi, y, czy nie wiem, z moimi koleżankami, z moimi przyjaciółmi, z moją rodziną, raczej nie stoję i nie patrzę na nich, czy ty jesteś ładny, czy ty jesteś brzydki, jakby, no nie, bo ja po prostu <laughs> patrzę na tych ludzi w innej kategorii. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale no jakby ja nie czuję do nich pociągu fizycznego, ja traktuję tych ludzi zupełnie inaczej, więc też jakby ich uroda nie jest dla mnie czymś takim ważnym, jakby to w ogóle nie jest element, który ja rozpatruję. Z tymi ludźmi ja mam się dogadywać, mam się z nimi dobrze czuć, mamy mieć, wiecie, ten flow i tyle. E, przy partnerze życiowym już jakby ten wygląd ma znaczenie. Jakby tyle. No nie rozwinęłam tego, mój błąd po prostu. <laughs> Mam nadzieję, że teraz to troszeczkę uzupełnię. E, także tak. Powiem Wam, że ja tutaj w lekkim stresie właśnie zawiozłam naszą kiciulkę na sterylizację. I co? No i będziemy czekać na telefon, co tam dalej. Teraz czekam na kuriera, bo zwracam parę paczek. I spróbuję co nieco tutaj ogarnąć. Właśnie przez to, że te paczki są, to tak brzydko się robi. Ale najwyżej powynoszę to wszystko w jedno miejsce, może gdzieś tam na górę. Muszę wysłać jeszcze jedną paczkę, którą przygotowywałam z Wami któregoś dnia. Tylko czekam na dane. I myślę, że będzie spoko. Stwierdziłam, że ruszymy się trochę, wzięłam wózek, idziemy kawałek z buta po Lili. Akurat spotkałam się po drodze z koleżanką, poczekamy chwilkę na nią, ale powiem Wam, że generalnie łapię się każdej opcji, żeby jednak troszeczkę się przejść, bo no, u nas nie ma chodników, więc taki minus. Miejsce ogólnie jest przepiękne i ja w tym roku, nie wiem co mi się stało, ale jakoś tak zachwycam się tą wiosną, w ogóle tym takim, wiecie, uderzeniem zieleni, że nie wiem, ja się chyba starzeję. W każdym razie naprawdę jakoś tak wiosna mnie zachwyca. I przez to, że naprawdę czuję się taka zasiedziana w domu, to łapię się takich okazji, żeby się po prostu troszeczkę chociaż przejść. Iziu!